No dobrze, chcę wam najpierw powiedzieć, że w następnym odcinku prawdopodobnie będę wam pokazywać, jak pokonać gigantycznego niedźwiedzia. Ale praktycznie wszystkie sposoby są na tej samej zasadzie. Ale ja mam dwa, jeden skuteczniejszy, drugi no dosyć mało skuteczny, tak? No jednego to wam mogę oczywiście pokazać. I wam pokażę, ale on się nie uda w moim przypadku. Czekajcie. W moim przypadku on się nie uda, bo ja mogę wam opowiedzieć zresztą. Bo musicie go zablokować o drzewo. Oczywiście będziecie i tak jakby tak. No i będzie średnio. Trudno wam to zrobić, ale musicie go zablokować. Ale w moim przypadku on zawsze wychodzi za tego drzewa i mnie zabija po prostu, no więc wiecie. Lepiej drugi sposób, który wam pokażę, gdy będę miała 52 co najmniej. Bo muszę mieć odpowiednią ilość energii, co nie? No i musicie mieć bardzo, bardzo mocną rodzinę. Musicie mieć naprawdę mocną rodzinę. Ja tu właśnie o tym nie myślałam zbytnio. Ale sobie zaraz ulepszymy niektórych. To przede wszystkim siła. Dobra. Szybkość też. Siła i szybkość. A ty musisz mieć co najmniej 52. Co najmniej. Musisz mieć 268 energii. No więc ja na razie gram najczęściej tylko na tym, ale dzisiaj wam pokażę, jakie mam zwierzaki. No i generalnie jakie skórki, ale muszę stworzyć sobie kilka skrzyneczek. No a wtedy będę mogła zebrać trochę żołądzi. No bo ja chcę zbierać na skórkę taką jedną, bardzo ładną. No wiecie zresztą, o co mi chodzi. Pokazywałam wam to w jednym odcinku. I bum. Dobra, mamy obecnie tylko 353. A starożytnego łosia nadal nie ma. Więc sobie napolujemy innych rzeczy.
Polujemy sobie na inne rzeczy. No widzicie, ten partner mój ma 51. No weźcie, ja nie walczę teraz. Dobra, musimy sobie uciec od tego miejsca i wreszcie zobaczyć, ile on ma energii. Więcej, ale mniej życia. Ale wybiorę sobie tą trochę słabszą postać w celu HP, bo muszę po prostu wtedy nią zagrać. Co nie? Bo tam mam właśnie już ten poziom. No ale... No widzieliście, tutaj mam tylko 50. I tak się zdarza. No, a teraz sobie napolujemy tego łosia. Jak znowu się odrodzi, to znowu sobie zapolujemy. I tak będziemy dążyć do 51 na tym, żeby więcej zabijał, no wiecie. On dosyć dużo zabija, najwięcej z tej całej mojej akademiki. Zobaczcie, bo ja 30 ileś. No, ale z nim tak osobiście bym nie wygrała. Prawdopodobnie bym mam za mało jeszcze rzeczy nawet. No, ale 50 poziom mamy już zrobiony. No, a pozostaje nam tylko dążyć do tego poziomu. Może chyba sobie przyciszę. Tak będzie ok. Dobra, tutaj możemy już chyba walczyć zaraz. Tak, wiecie, oko w oko. Idzie, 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 idzie. No i bum. Nasz wróg pokonany. Możemy otworzyć sobie jedną skrzyneczkę. Sorki, bo znowu mi się zablokował telefon. No już zresztą wam mówiłam. O, możemy sobie kupić tą skórkę. Moglibyśmy. Ale muszę się zastanowić. Dobrze, a teraz musimy wyjść i zobaczyć, za ile to była fajna skórka na lisie. Bo była naprawdę piękna.
No dobra. Ech, świetnie. Dobrze, pomyślmy. O nie, nie będziemy się tu logować chyba, co nie? O, jupi. Świetnie, świetnie, świetnie. Jupi, jupi. Ulala. Mogłabym już niedługo. Ulala. Ulala. Ej, chwila. Iu. Iu, wow. Szkoda, że nie mogę na razie się transformować, no nie? Ale czekajcie. Mam nadzieję, że uda mi się. Raczej nie. Ale mogłabym tą skórkę fajną wziąć. Albo to. Albo tą, albo tą. No raczej nie. O, jestem sarną, jakim cudem? Ulela. Fajnie, co nie? Nie wiem, jak mi się udało to zrobić, ale będzie fajnie. Dobra, jest fajnie. No dobrze, polujmy. Ale jak ja mam mało czasu? Ile ja mam tak w ogóle czasu? O, fajnie.
Mam ziele, fajnie. Ale ile ja mam czasu, no? Ale fajnie, mam więcej życia. Chociaż na chwilę. Ale fajnie być tak sarenką. Co nie? Tak fajnie biegać. No dobra. Zrobimy sobie tak fajnie. No fajnie wygląda, ale... Czekajcie. No dobrze, wróciłam do was. Zastanawiam się, dlaczego mam tak mało czasu. Ale fajnie. Mam więcej życia przynajmniej, co nie? Nie no, bo chyba tam było... No wiecie co, widzieliście sami, co nie? Potem było widać. No nie, nie udało mi się wziąć trawy. Mogę podnieść dla kogokolwiek poziom? Całkiem fajne skórki. O, ciekawe.
Aha, 57 minut mam. Ale mogę kogoś innego ulepszyć. Na przykład Moon. No dobra, może być. Ale sobie zmienimy tego zwierzaczka chociaż. Dobra, weźmiemy sobie rysa. Użyłam po raz pierwszy transformacji. No i właśnie dlatego wam nagrałam ten filmik, chociaż nawet nie wiedziałam, że tak mogę. A, szkoda, że nie da się tutaj skakać. No dobrze. Zaraz nas zaatakują, a ja sobie tego nie przyjmę. I hop, siup. Może się zajmiemy... Wiecie czym? Mogę się zająć? Zobaczmy, czy będzie łatwo. Czy będzie łatwo pokonać starożytnego łosia? Nie no, chyba nawet łatwiej, bo przecież mam więcej życia. No nie? O, jest nasz gość. No dobrze. Spróbujemy teraz sobie mu uciec, uciec. No ale tylko to są marzenia, prawdopodobnie mi się nie uda i on mnie zabije. Ale spróbuję. Dobra, uciekamy, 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 uciekamy. Ale on wolny? No dobra. Nie uda nam się uciec chyba tak po prostu. Dobra, przyznaj. O nie, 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 nie. Proszę. O nie, słabo, słabo, bardzo słabo. O nie, bardzo słabo. Teraz się napięłam. I mogę... Co, uciekłam? Uciekłam! Jupi! Wiedziałam, że sarenka mnie nie zawiedzie. Dobra, upolujemy sobie coś innego. No właśnie, na przykład ich. No i prawdopodobnie będziemy mieli skrzyneczkę. Fajnie być sarenką. Chociaż wolałabym być czymś mocniejszym. No i to jest smutne. Jesteśmy sarenką.
Niech, nie da się wziąć ziarna, to znaczy, no wiecie czego. Zobaczymy zaraz, ile nam czasu zostało. No ale przecież nie będziecie oglądać godzinami, no nie? Bo mam tutaj właśnie gdzieś tak 50 ileś minut, właśnie sprawdzam. No nie? To sobie sprawdźmy. Ej, no weź sobie, no dobrze. No 54 minuty. Ale jesteśmy już bardzo blisko. Więc chyba sobie upolujemy jednak tego starożytnego łosia, bo już nie chce mi się czekać. Ale najpierw zajmiemy się nim. To jest bardzo ciekawe, że jak podchodzisz, to on cię praktycznie nie widzi, tak. Nie? To znaczy, że nie atakuje. Musisz być bardzo, bardzo blisko. No, albo go zadrapnąć. Fajnie jest korzystać z zero i oferty. No tylko, że właśnie na początku ma się na 5 godzin za darmo sarnę. No a później już raczej ze wszystkiego to ma się, wiecie co, za kryształki. No nie? Mam trochę chrypki, ale to moja naturalna chrypka. Tak jakby. No i cio. Chyba sobie nie poradzę, bo już niedługo rodzice wracają i będę musiała kończyć. Już i tak dobrze jest, no bo filmik 20 minut prawie. Czekajcie. Będziemy mieli już 51 jest. Tylko muszę go pokonać, a to już zaraz. I ciu, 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 ciu. Jest! Jupi! Jest! Ej, no dlaczego nie da się znowu wziąć tych zarośli? No dobra, no mamy jeszcze hajs na jedną skrzynkę.
Ciach. No znowu się blokuje, jak widzicie. Tak to już u mnie jest. I co? Jeden miesiąc subskrypcja? A, bo to Wild Group. No dobrze. Ulepszymy teraz. O, siłę to mam całkiem niczego sobie. No dobra. No to pa!